Dzień dobry Państwu. Chciałbym Państwa wszystkich serdecznie przywitać na debacie pod tytułem Kolej podmiejska czy obwodnica północno-wschodnia Poznania. Chcielibyśmy, żeby Państwo mogli posłuchać, a też pozadawać pytania na temat wyzwań komunikacyjnych Czerwonaka. Cała ta debata jest takim elementem, w którym chcielibyśmy też Państwu zaprezentować węzeł przesiadkowy Czerwonak Osiedle, który w tej chwili praktycznie jest, znaczy prawie że jest otwarty, no na dniach będzie już ostatecznie otwarty i będzie, będziecie Państwo mogli z niego w najbliższym czasie, myślę, że bardzo efektywnie korzystać.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że w tak licznym gronie się dzisiaj spotkaliśmy. Nie ukrywam, że chcieliśmy wyjść poza taką typową formułę konferencji, którą mamy zapisaną w projekcie unijnym, więc to pytanie, które znalazło się, które znajduje się za mną, ono jest celowo zadane w taki troszkę przewrotny sposób, ale uważam, że to jest świetna okazja do tego, żeby właśnie o tych zagadnieniach związanych z transportem publicznym dyskutować. Ale na to pytanie, wbrew pozorom, czy północno-wschodnia obwodnica Poznania, czy kolej podmiejska, nie ma takiej prostej odpowiedzi, zdaję sobie z tego sprawę, bo mamy wśród mieszkańców podzielone opinie. Myślę, że gdyby zrobić coś na kształt głosowania czy referendum, to pewnie większość zagłosowałaby za obwodnicą. Tylko pytanie podstawowe jest takie, w jakim miejscu ta obwodnica ma przebiegać, jak ona ma wyglądać, bo wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że gmina Czerwonak przez ostatnie lata się bardzo mocno rozwinęła. Wielu z nas decydowało się na osiedlenie w gminie Czerwonak. Mówię tu o mieszkańcach, którzy są naszymi mieszkańcami stosunkowo niedawno, kierując się pewnymi atutami, które, które posiadamy, czyli przede wszystkim dostęp do Puszczy Zielonki. I ta obwodnica na pewno będzie w jakiś sposób z jednej strony utrudnieniem, ale z drugiej strony też szansą do tego, abyśmy być może rozwijali się jeszcze dynamiczniej. Nie chciałbym odpowiadać w tej chwili na to pytanie. Ja uważam, że to jest doskonała okazja do tego, żeby dyskutować zarówno nad jednym, jak i nad drugim zagadnieniem.
Dobry wieczór, Szanowni Państwo. Nazywam się Agnieszka Jamrowska, jestem kierownikiem Wydziału Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska, ale w tym projekcie akurat jestem kierownikiem projektu. Kierownikiem projektu jestem także dla trzech innych węzłów. I chciałabym Państwu troszeczkę poopowiadać, jak to się zaczęło. Zaczęło się w roku dwa tysiące szesnastym, a w siedemnastym byliśmy zmuszeni do podpisania czterech umów na kwotę ponad dwadzieścia milionów złotych z dofinansowaniem dwadzieścia jeden milionów złotych. W miesiącu lipcu podpisaliśmy, a konkretnie siódmego lipca dwa tysiące siedemnastego roku, podpisaliśmy trzy umowy. Na węzeł przesiadkowy Czerwonak, na węzeł przesiadkowy Bolechowo i Owińska. Dlaczego na ten węzeł nie podpisaliśmy umowy?
A dlatego, że równolegle jeszcze złożyliśmy jeszcze jedną dokumentację aplikacyjną do Urzędu Marszałkowskiego na projekt opiewający na kwotę ponad trzynastu milionów złotych, który opisywał i chcieliśmy zakupić tabor komunikacyjny, czyli autobusy elektryczne. Chcieliśmy wybudować stację ładowania, pantografy. No ale jak to w życiu bywa, ze względów finansowych jednak w miesiącu grudniu też dwa tysiące siedemnastego roku podpisaliśmy umowę na ten projekt, który dzisiaj omawiamy. Kwota tego projektu na dzień dzisiejszy to jest wartość brutto powyżej dwóch milionów sześćset tysięcy złotych, dofinansowania dwa miliony dwieście osiemnaście dwieście osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt siedem. Ale jak to w życiu bywa, kwota brutto na dzień dzisiejszy podejrzewam, że jeszcze troszeczkę wzrośnie, a to z nieprzewidzianych tutaj rzeczy, które w chwili obecnej realizujemy. Proszę o następny slajd. Dlaczego Czerwonak Osiedle? Dlaczego ten węzeł? To jest jedyna stacja, która nie ma budynku związanego z dworcami, ponieważ każdy węzeł jest podzielony na każdą odrębną stację kolejową i ten jedyny węzeł nie posiadał praktycznie żadnej infrastruktury okołodworcowej. Proszę, tutaj mamy wizualizację już projektu zagospodarowania koncepcji. Ja zaraz powiem, co w ramach tego zrealizowaliśmy, ale jak Państwo widzicie tutaj te rowery, mamy tutaj miejsce do parkowania na czterdzieści osiem miejsc na rowery, stację napraw rowerów, czyli każdy rowerzysta, który zostawi rower, będzie mógł skorzystać z tej stacji, toaleta dla osób niepełnosprawnych, przystanek autobusowy, system informacji pasażerskiej. System informacji pasażerskiej są tablice multimedialne, które pokazują godziny przyjazdu i odjazdu autobusów komunikacji publicznej. I oczywiście cały ten tutaj zarys to jest parking na sto pięć miejsc parkingowych, w tym około dziesięć miejsc mamy dla osób niepełnosprawnych. Tutaj wymieniliśmy tutaj poszczególne elementy, co w skład tego projektu wchodzi. Proszę Państwa, chcieliśmy teraz powiedzieć, jakie korzyści mieszkańcy będą mieli z wybudowania tego węzła. Tutaj wspólnie z firmą przygotowaliśmy rozpiskę, jak możemy podróżować, jeżeli chodzi o przystanek z węzła przesiadkowego Czerwonak Osiedle do dworca głównego. Wyliczyliśmy, że czas przejazdu samochodem osobowym, nie licząc dzisiejszego zamknięcia mostu Lecha, wynosi samochodem ponad godzinę czasu, koleją od dworca Czerwonak Osiedle do dworca głównego około dwadzieścia sześć minut. Jest to znaczące skrócenie tutaj czasu dojazdu.
Następnym przykładem, takim naszym tutaj wyliczeniem, załóżmy mieszkańca, który pracuje na osiedlu Grunwald i codziennie musi pokonywać do pracy około czterdzieści kilometrów, dwadzieścia kilometrów w jedną stronę, dwadzieścia kilometrów w drugą stronę. Jest to takie wyliczenie, jeżeli chodzi o koszty dojazdu samochodem osobowym. Miesięcznie ta osoba musiałaby ponieść koszt dwieście siedemdziesiąt złotych. Po wyliczeniu kosztów biletu miesięcznego mamy na dzień dzisiejszy sto siedemdziesiąt cztery złote, czyli około sto złotych miesięcznie zyskujemy na tym, że możemy skorzystać z naszego dworca Czerwonak Osiedle. Następną kwestią, chyba nikogo tutaj nie musimy przekonywać, to jest zdrowie, prawda? Jeżeli chodzi o choroby cywilizacyjne, to komunikacja zbiorowa zmniejsza ryzyko otyłości, cukrzycy, nadciśnienia, różnego rodzaju chorób cywilizacyjnych. Najważniejszą kwestią, którą tutaj się sugerowaliśmy, oczywiście budując tą całą infrastrukturę, to zmniejszenie ilości zanieczyszczeń, jeżeli chodzi o smog, czyli C O dwa, S O dwa, pył zawieszony. I tutaj też po wybudowaniu i przeprowadzaniu analiz myślę, że w sprawozdaniu na zakończenie Państwu przedstawimy, o ile możemy zmniejszyć emisję zanieczyszczeń dla mieszkańców tego terenu, który korzysta z tego przystanku. Tutaj kilka slajdów, jak to się zaczęło. Mamy tutaj trzy slajdy związane z budową parkingu, który obecnie jest praktycznie już na ukończeniu. Toaleta publiczna, która lada chwila będzie podłączona. Okamerowanie będzie dbało o bezpieczeństwo mieszkańców, pasażerów, a także pozostawionych samochodów i rowerów na parkingu. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że system informacji pasażerskiej dopiero zostanie zamontowany w przyszłym roku, a to ze względów i technologicznych, i innych formalnych, ale całość myślę, że zakończymy w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego roku.